Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na wielki finał turnieju FFA w Total War Warhammer 2. Zaczynamy starcie numer 3 w zasadzie, bo były dwa półfinały i finał. No i spauzujmy sobie, bo musimy najpierw przyjrzeć się drużynom, które biorą w tymże finale udział. Zaczniemy sobie w zasadzie od największego zwycięzcy <laughs> półfinału i postaci najciekawszej w zasadzie, jeżeli chodzi o ten event, od orkowego wodza, który rozstawił się dokładnie w tym miejscu armią wampiratów. Nie wiem, czy pamiętacie jego trzon armii, bo trzon armii zawsze musi być ten sam. Są to syreny podbite do 3 złotych belek i do tego, o, akurat trafiłem, banda pirackich zombie majtków z halabardami, także podbitych do 3 złotych belek. Do tego mamy admirała floty wampirów, który dowodzi całym tym przedsięwzięciem i ma następujące zaklęcia. Jest to przyzwanie zombie majtków oraz inwokacja Neheka, czyli leczenie, mówiąc krótko. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o zaklęcia. Cała reszta armii orkowego wodza to tak, zwykłe bandy pirackich majtków. Do tego mamy dwa oddziały bandy artyleryjskich zombie z muszkietami oraz artylerię pokładową. No i z tyłu oczywiście 4 razy halabardy, przy czym jeden oddział to jest właśnie wspomniany trzon armii. Jest tu jeszcze upiór artyleryjski, czyli pojedynczy model, który charakteryzuje... On ma broń długą, on ma muszkiet. On to w ogóle ładny model jest, szczerze mówiąc, tak w ogóle. Taki pojedynczy muszkieter, bardzo ładny model, trzeba przyznać. No i do tego mamy jeszcze kolosa nekrofeksjańskiego. To jest no, nie dość, że duży model, to on jeszcze także jest w stanie strzelać z tego działa, które ma tutaj, w zasadzie poczwórnego działa, które ma tutaj na nadgarstku, na ręku, jak zwał, tak zwał. Problem z armią orkowego wodza, i to było dyskutowane troszeczkę na naszym Discordzie, jest taki, że on ma 4 oddziały halabard, co jest zasadniczo nielegalne. Mogły być maksymalnie 3 takie same oddziały, więc tutaj mamy 4 dokładnie takie same oddziały, więc jest to zasadniczo złamanie zasad. Było to trochę dyskutowane, w zasadzie nie jakoś super intensywnie, nikt jakichś większych wniosków nie wyciągał i moim zdaniem jakby to nie będzie miało wpływu, nie powinno mieć wpływu jednak na wynik końcowy. No 4 razy halabardy to nie jest jakaś duża różnica, powiem szczerze. Myślę, że to nie zmieniło. Jakby tu wstawił jakiś inny oddział, myślę, że to jakichś drastycznych zmian by nie wywołało. Zobaczymy, przyjrzymy się, jak tu orkowemu szło podczas tej bitwy i czy rzeczywiście w praktyce te halabardy jakoś nie zadziałały, ale moim zdaniem jaki wynik będzie, taki będzie.
Orkowy wódz, jeszcze to wspomnijmy, w swoim półfinale zajął pierwsze miejsce i no naprawdę nabił tam mnóstwo punktów Królową Best, co zapewne pamiętacie. Drugą armią jest armia Carlosa, która też jest bardzo podobna do tej armii, którą on wystawił w swoim półfinale. Tam zajął drugie miejsce, zaraz za mną. No a jego trzon armii to koło zagłady oraz tutaj jeden oddział odzieraczy zagłady. No i mamy do tego jeszcze mistrza spacz inżyniera także na kole zagłady oraz krasnoludzkie zagrożenie, czyli odzieracze zagłady żorowe. Do tego tutaj mamy skrytobójcę z buta, wodza z buta, to jest ciekawa sytuacja. Wódz z buta jeszcze tu jest, no i do tego mamy siewców morowego wiatru, posłańców śmierci oraz siewców morowego wiatru. Ci siewcy morowego wiatru, jeden oddział też pamiętam w półfinale zrobił dobrą robotę, Carlos zajął drugie miejsce, no a tutaj mamy drugomiejscowego gracza tylko z półfinału tego z orkowym wodzem, to jest mianowicie Grozia. On ma tutaj armię wysokich elfów i jego trzon armii to rydwany, lwie rydwany z Chrans, czy jakkolwiek to się tam czyta. Do tego mamy srebrzystą gwardię, która także jest tutaj no, jako gwardia, tutaj nazwa się zgadza akurat. No i książę na smoku dowodzi całym przedsięwzięciem. Mamy jeszcze do tego magia z magią cienia, który ma vortex oraz osłabienie. Ten osłabiający czar ma balistę szpona orła. No do tego tutaj jeszcze oddział mistrzów miecza Hoeta, szpony Storkaled, czyli łucznicy w lekkich zbrojach, do tego łucznicy oraz zwykli włócznicy. I to jest tyle, tej armii za dużo nie ma. A okej, jeszcze jest tutaj jeden oddział łuczników z Elrionu. No i armia moja, ja zająłem pierwsze miejsce w swoim półfinale i moja armia, mój trzon armii wygląda tak. Tu hobgobliny, nocnych goblinów, tutaj duży szef goblinów, no duży, to jest trzon armii i trzonem armii jest także wielki szaman goblinów, który ma dokładnie takie same zaklęcia, czyli spowolnienie oraz mściwe spojrzenie. Tutaj mamy dużego szefa goblinów, on jest z buta chyba, tak, on jest z buta. Mamy do tego na plecach dwa oddziały debeściaków orków, oddział łuczników, trzy oddziały włóczników, no i tutaj debeściak, czyli ten duży, nieujarzmiony monolit rorowy, no i do tego jeszcze olbrzymia wiedźma rzecznych troli. Co jest istotne, to w tym pojedynku fundusze nie wynosiły 12 400, tylko 10 400, co miało oddawać tak jakby osłabienie armii, które właśnie maszerowały tutaj po ten kamień, który leży na środku, a właściwie może coś, co kryje się pod nim, kto wie, kto wie. Zaczynamy. Ja już oddaję pierwszy strzał w kierunku armii orkowego wodza, no i nabijam pierwsze 112 punktów, zadając obrażenia artyleryjskim majtkom, jakby z muszkietami. I przestawiam się w kierunku orkowego wodza. Tymczasem na moje plecy już wkracza rozpędzona armia wysokich elfów, Armia Grozi, no a tymczasem Carlos także rusza na orkowego wodza, więc powtarza się scenariusz z pierwszego półfinału, w którym to orkowy wódz został otoczony przez armię nieprzyjaciela. No tutaj jeszcze próba przegnania tych łuczników Elerionu, no ja dostaję niestety obrażenia na hobgobliny, no niestety te hobgobliny, nie byłem z nich zadowolony, naprawdę byłem niezadowolony z tych hobgoblinów, znaczy to są dobre jednostki, rzecz w tym, że podbicie ich aż do tylu złotych belek nie było chyba najlepszym pomysłem, trzeba było na gwardię wybrać coś innego jednak. No więc no nie jestem jakoś super z nich zadowolony. Drugi pocisk wyrzucony przez Debeściaka i czy trafi? To jest pytanie. Trafia centralnie w halabardy, 368 punktów nabite. Orkowy wódz przekręca się w moją stronę i odpowiada ogniem. Obrywa oddział debeściaków orkowych, no i orkowy wódz pierwsze 55 punktów nabite, a tymczasem Grozia też nabił sporo punktów właśnie ostrzałem od tych jeźdźców, no i smok zmierza w moją stronę, więc ja stwierdziłem, że zmiana planów, zostawiam orkowego wodza, ajajaj, orkowy tutaj, patrzcie, sporo punktów nabił, duże obrażenia zadane, zostawiam orkowego wodza i ruszam centralnie w kierunku armii wysokich elfów. Chcę się z nią najpierw rozprawić, zanim się zabiorę za orkowego wodza, bo wydaje mi się, że jestem w stanie tą armię elfów pobić. Carlos tymczasem pędzi w kierunku spaczenia. Skaweny stwierdziły, że one nie będą się tutaj biły, one po prostu od razu przystąpią do kopania. No, może tam doszło do jakiegoś sporu, jeżeli chodzi o hierarchię dowodzenia, kto wie. Kto wie, a może po prostu dowódca tak zmieniał decyzję, chociaż nie, on wcale chyba nie pędzi na kamień, on pędzi prosto, patrzcie na to. Prosto na armię nieprzyjaciela. Tutaj rzuciłem spowolnienie na rydwany i rzucam wszystko praktycznie, co się da na te właśnie rydwany. Wiem, że to są jednostki podbite do 3 złotych belek, więc na nich jestem w stanie nabić całkiem sporo punktów. No bardzo boli mnie fakt, że debeściak tutaj nie trafia. Ja wiem, gadałem z orkowym wodzem i mówiłem, kurczę, ten debeściak pewnie jest grany na multi, bo on jest naprawdę cholernie mocny. Orkowy wódz mówi, a gdzie tam, nikt nim praktycznie nie gra. No i już chyba wiem, oj, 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 no i to jest ogromny problem. Te rydwany zrobiły świetną robotę, dając szansę przeciwnikowi na rzucenie tak genialnego Vortexa. No, świetna robota Grozi. On już w tym momencie 2000 ponad punktów nabił. Ja odpowiadam ogniem jeźdźców z Elerionu. No, rzecz w tym, że Grozia, jego artyleria została dojechana przez Carlosa. Carlos tak gra jak Skaven, on tak, jego nie widać. On wiecie, on wchodzi, wjeżdża na plecy, pojawia się w miejscach najmniej jakby spodziewanych. Kolejny strzał, tym razem trafiony, więc ja nabijam kolejne punkty debeściakiem. Już zużyłem pierwszy raz jego umiejkę. No i patrzcie, moja armia w tym miejscu się rozpadła. Lwie rydwany zaorały 3 oddziały. Nie, to są dwa moje elitarne oddziały. To jest niewiarygodne, jak słabo ja tym zagrałem w ogóle. No, ale to już mniejsza z tym. Tutaj na szczęście debeściaki walczą. Tu jeszcze Carlos. O kurde. Patrzcie na to. Carlos wbija na plecy centralnie, Grozi. No to jest problem. Ja tutaj rzuciłem pijawkę dusz na czarodziejkę. Ona dostała też chyba jakiś ostrzał. No i Carlos wjeżdża. Patrzcie, on rozbił całą armię. Grozi praktycznie. Niewiarygodne. Tu jeszcze wejdzie chyba zionięcie.
Orkowy wódz powolutku, powolutku rusza w moją stronę. Ja tu rzucam Los Biun na mistrzów miecza Hoeta, którzy mają w ogóle dwie srebrne belki. Nie wiem, czy mieli je wcześniej, czy dopiero teraz im się wbiły, bo chyba tu exp się wbija na jednostkach. I patrzcie na to, no Grozia bardzo, bardzo boleśnie odczuł to spotkanie z Carlosem. No armia Carlosa jest bardzo specyficzna. Ona jest niesamowicie mobilna, nie ma tam żadnej artylerii, ale Carlos bardzo dobrze... Oj, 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 tutaj starcie księcia z moim szamanem goblińskim. Jeszcze tutaj wiedźma trollowa rzuca się do tej walki w zwarciu. No i ja powoli zaczynam wycofywać moje oddziały, bo widzę, że orkowy wódz już jest ustawiony, on już do mnie strzela od dawna, ale że już jest na mnie tutaj przygotowany totalnie. Grozia nadal ma pierwsze miejsce, 4,5 tysiąca punktów. Książę w tym momencie pojedynkuje się z olbrzymią wiedźmą rzecznych trolli. Jeszcze tutaj orkowy wódz dobija jakieś punkciki właśnie. No i kolejny vortex. Czy ja zdołam go, czy zdołam uciec? Prawdopodobnie nie. No właśnie, pięknie złapane te debeściaki. No i tu jeszcze szarżuje wielki szaman goblinów na maga cienia. Patrzcie na to, jeszcze tutaj, że wiedźma się rzuca, smok ląduje, ale szaman cudem uniknął tej szarży smoka. No i wiedźma, pojedynkując się z magiem, została dojechana przez koła zagłady. Tu jeszcze zionięcie wchodzi w gobliny. No 5600 punktów nadal Grozia. Orkowy wódz dopiero teraz podchodzi do walki w zwarciu. Choć trzeba przyznać, że on 1000 punktów tak czy inaczej już nabił tym ostrzałem. Tutaj upiór artyleryjski strzela w debeściaka, tak samo ten kolos też strzela. Nie, on nie w debeściaka, on tu widzę, że bije po piechocie, co nie jest wcale takim głupim pomysłem. No, problem polega na tym, że Grozia, który zajmuje w tym momencie pierwsze miejsce, no jego armia została praktycznie zaorana doszczętnie. Został jeszcze tutaj mag z magią cienia, ale on prawdopodobnie długo nie pożyje. I czy tu zostanie kolejny vortex rzucony? Nie. Znaczy tak, ale to jest vortex dla odmiany Carlosa. No mój szaman został w tym momencie dojechany. Rzucam tu jeszcze kolosa, żeby mnie pobronił. No masakrycznie dobrze radzi sobie Carlos, używając tych zaklęć. Grozia 6000 punktów, ja 5200, Carlos 3700, no i 1100 orkowy wódz, który nadal zajmuje ostatnią pozycję. Problem polega na tym, że orkowy wódz ma pełną armię, on nie dostał absolutnie żadnych obrażeń. Rzecz w tym, że no nie wiadomo, czy zostanie tutaj dostatecznie dużo jednostek, na których mógłby sobie punkty ponabijać, mówiąc krótko, no bo w tej chwili tutaj naprawdę dużo jednostek poginęło. No tutaj w sumie dwa oddziały siewców morowego wiatru, czyli jednostki stosunkowo drogie jeszcze żyją. Kolejny rzut głazem, no i kolejne pudło. No to jest chyba powód, dla którego Debeściak absolutnie nie jest grany. On pudłuje po prostu strasznie. On miewa różne sytuacje, on czasami trafi, czasami spudłuje, ale biorąc pod uwagę jego koszt, no to wydaje mi się, że on jest jednak zasadniczo nieopłacalny. No, sytuacja nie wygląda zbyt ciekawie. Tutaj związane walką zostały przyzwane zombiaki artyleryjskie. Oddział zwykłych zombiaków także został związany walką. No tutaj Debeściak pojedynkuje się w tym momencie ze skrytobójcą skaweńskim. Ja tu manewruję jeszcze wielkim szamanem. Grozia tymczasem, no jeszcze ma tutaj, o patrzcie, syreny sobie stoją tutaj tak na skrzydle. Ma tutaj tego magia z magią cienia, ale patrzcie, ja przeskoczyłem Grozie w ogóle.
6400 punktów. No problem polega na tym, że Grozia nie ma jednostek w tej chwili. I nie wiadomo, czy te nabite punkty wystarczą. No Carlos ma jeszcze prawie pełną armię i on ma naprawdę na czym robić punkty. Patrzcie na to. To jest pokarm dla Carlosa, dla skawenów Carlosa. No bo moje orki za bardzo się tym nie pożywią. Moje orki zostały tutaj naprawdę boleśnie zmasakrowane. Ja mam bardzo podobną sytuację do Grozi. Mam całkiem sporo punktów, ale to nie zmienia faktu, że no armii nie zostało zbyt wiele. 6600 punktów. No ścigam w tym momencie siewców morowego wiatru. Jest szansa tutaj, jeszcze rzucam na to wszystko spowolnienie. Gork to naprawi, rzucone na skaweny. To w ogóle zadaje obrażenia chyba. Patrzcie, ten oddział chyba dostał obrażenia. Ciekawe. No tutaj walka trwa. Syreny zostały dorwane vortexem. To pozwoli Carlosowi na pewno nabić sporo punktów, bo syreny jako takie są eteryczne, więc są stosunkowo wyporne. No problem w tym, że magia bardzo brutalnie na nie działa. No ja tutaj ścigam cały czas siewców morowego wiatru. No rzecz w tym, że ten oddział, no to spowolnienie przestało na niego działać i ostatecznie musiałem zawrócić, no bo innego wyjścia za bardzo tu nie miałem. Rzucam jeszcze debeściaka na włócznie, które tutaj przetrwały. No problem w tym, że popełniłem koszmarny błąd i mój wielki szaman goblinów ostatecznie się zrautował, walcząc w zwarciu z siewcami morowego wiatru, więc no niestety to nie pykło, to nie pykło. Tu jeszcze jakieś moje oddziały się pałętają, ale w sumie główna jakby kwestia to ten pojedynek Carlosa z orkowym wodzem w tym momencie, co się dopiero zaczęło. Tu kolejny vortex zrzucony przez Carlosa. Odzielacze zagłady siedzą cały czas w walce w zwarciu. No już się admirał floty wampirów, którego wyporność i potęgę widzieliśmy w półfinale. No on już w tym momencie tutaj też wpakował się do walki w zwarciu i Carlos wcale nie ma najlepszej sytuacji. Patrzcie na to, Grozia ostatecznie został wyeliminowany, mając 6100 punktów. Dużą przewagę miał na samym początku. No ja tutaj cały czas pędzę za siewcami morowego wiatru. Mój wódz się nawrócił. Wielki szaman goblinów się nawrócił. Mam nadal pierwsze miejsce, 6800 punktów. Carlos 6500 tysiąca, Grozia 6100, a orkowy wódz 5000 właśnie w tym momencie nabił. No, muszkiety boleśnie tutaj smyrają mistrza spacz inżyniera. Tu halabardy, aha, ścigają koło zagłady rorowe. Nie, nie, to nie rorowe, tylko gwardia po prostu w postaci koła zagłady. Siewcy morowego wiatru wpakowują obrażenia całkiem solidne w bandę pirackich majtków. No, nadal zajmuje pierwsze miejsce, ale różni nas dosłownie 21 punktów. Teraz troszeczkę więcej, bo tutaj jeszcze wiedźma rzecznych trolli zdołała zadać jakieś obrażenia. Więc no coś tam jakieś punkty nabijam, ale generalnie no sytuacja nie wygląda zbyt ciekawie. Carlos zdecydowanie najwięcej punktów, ale patrzcie, jak szybko orkowy wódz odzyskuje tą straconą przewagę, przyzywa kolejne oddziały.
I sytuacja no niesamowicie ciekawa, bo tutaj praktycznie każdy, poza w tym momencie Grozią, jest w stanie to jeszcze wygrać. No ja mam chyba zdecydowanie najmniejsze szanse ze względu na... O, patrzcie, jeszcze oddział łuczników mi się nawrócił i wielki szaman goblinów. Ja mam zdecydowanie najmniejsze szanse, bo jednak mam najmniej wojsk mi zostało, które mogłyby zadać jakieś obrażenia. A największe szanse prawdopodobnie ma Carlos, chociaż patrzcie, jak tutaj na plecach siedzi mu orkowy wódz. I on z ostatniej pozycji wskoczył już w tym momencie na trzecie miejsce. Carlos ma 6800 punktów i powoli zaczyna się wycofywać. Znaczy on zbiera armię do kupy. Tutaj jeszcze został wódz samotny. On z buta to on za daleko nie zabiegnie. Tu jeszcze soczyste trafienie od debeściaka. Postanowiłem wydać troszeczkę jego pancerza i jeszcze parę razy tutaj trafić. Rzeczywiście to tym razem trafiło. No jeszcze tutaj olbrzymia wiedźma rzecznych trolli się jakby zawróciła. Tutaj reszta się wpakuje do walki w zwarciu jako pierwsza prawdopodobnie. Carlos po raz kolejny ponawia szarżę. Jeszcze jeden vortex zrzucony tym razem na admirała floty wampirów. No tutaj nie wiem, czy to dobry pomysł. Oj, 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 to chyba był duży błąd wpakowanie się do walki w zwarciu i on się zrautował na amen. No, tutaj Carlos walczy w blobie, dojeżdża jakiś oddział piechoty, który się ostatecznie rozpadł totalnie i wycofuje się przed admirałem floty wampirów. Rusza teraz w kierunku halabard i piechoty zwykłej. Tutaj ja także wykańczam kolejne halabardy, ale Carlos za chwilę, Carlos mnie ostatecznie przeskakuje. Orkowy wódz, patrzcie na to, on jest bardzo blisko, 7200 punktów. No i jest jeszcze na czym te punkty robić. Armii Carlosa zostało też całkiem sporo. Patrzcie na to, za chwilę dosłownie kilka punktów, no i orkowy wódz przeskakuje także mnie. Niesamowicie bliska bitwa. Kolejne zaklęcie rzucone przez Carlosa. Skrytobójca oraz wódz walczą tutaj z oddziałem pirackich zombiaków. Ja tutaj jeszcze wpakowuję jakiś ostrzał w siewców morowego wiatru. Zresztą to samo robi orkowy wódz i dzięki tej salwie wskakuje na pierwsze miejsce. Ja tam dojeżdżam oddział halabard, moi łucznicy ostatecznie zostali zmasakrowani. Carlos robi punkty na czym tylko może. No i bardzo słusznie, taki jest cel. Co tu dużo gadać. No tu admirał został ostatecznie dorwany przez wodza i przez skrytobójcę i on może tego nie przeżyć. Tu Carlos rzuca jeszcze na admirała swoje kółka. Zobaczymy, czy to coś pomoże. No mi został jeszcze oddział łuczników, to przeżył w ogóle. Fokusuje ostrzał na artylerii pokładowej, co zadaje całkiem spore obrażenia. Patrzcie na to. No ale, Carlos z orkowym wodzem coraz bardziej mi odskakują. No tutaj rzucił wszystko dosłownie, patrzcie na to Carlos, ale no świetnie, no to jest niestety potęga wampiratów. Stety czy niestety, to zależy dla kogo. No ale tutaj przyzwane zostały zombiaki, no i admirał może się bez najmniejszego problemu wycofać. Jeszcze do tego spacz inżynier został zrautowany. No armia Carlosa się sypie. Mi został, patrzcie, o kurde. Nabijam sporo punktów na tej artylerii pokładowej.
I jestem praktycznie zrównany z Carlosem w tym momencie, mimo że dopiero co traciłem 400 punktów do niego. Carlos jeszcze tutaj chyba nie powiedział ostatniego słowa. Jego odzieracze się nawróciły, ale to w sumie tyle. Nic poza tym. No i ja ostatecznie Carlosa przeskakuję. Zostały tylko odzieracze, tutaj siewcy morowego wiatru, ale oni prawdopodobnie za wiele nie podziałają. Wiedźma rzecznych trolli razem z Debeściakiem wpakowali się do walki w zwarciu z Kolosem nekrofeksjańskim. No rzecz w tym, że patrzcie na to, jak orkowy wódz tutaj wystrzelił po raz kolejny. On ma już w tym momencie praktycznie 10 tysięcy, no tak, to jest dosłownie ułamek sekundy i on ma już w tej chwili 10 tysięcy punktów, czego ani ja, ani Carlos nie będziemy w stanie dopędzić. Moja armia w odwrocie, armia Carlosa zasadniczo też, został jeszcze skrytobójca, więc no ja jak na razie, znaczy, okej, jeszcze wiedźma mi się nawróciła. No pojedynek, to jest w zasadzie pojedynek między wiedźmą rzecznych trolli, a tym nieszczęsnym skrytobójcą. Och, to będzie świetne ujęcie na miniaturkę. Skaweński skrytobójca i dwa giganty, które tam biegną. Zresztą Kolos, on w tym momencie pędzi na Wiedźmę Rzecznych Trolli, czyli jedyną jednostkę, która w mojej armii została jeszcze na polu bitwy. No rzecz w tym, że no ten skaweński skrytobójca, on tutaj z halabardami radzi sobie średnio, no i tych punktów nie nabije prawdopodobnie dość, żeby Carlos wskoczył na drugie miejsce. Szczególnie, że Wiedźma jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Tutaj pojedynek trwa. Wiedźma dostała tu kopa totalnie od tego. Patrzcie, jak ona się stoczyła. No Kolos totalnie no królem wzgórza. Trzeba przyznać, że jeżeli byłby to pojedynek o tytuł króla wzgórza, to Kolos nekrofeksjański by to starcie wygrał. Odskakuje powoli Carlosowi. Jemu został... Czy on jeszcze coś ma na 100%? Ale gdzie? Tam. Krasnoludzkie... Oj nie, to chyba nie jest w stanie zrobić żadnych punktów. No ja mam 8700. Nie mam absolutnie żadnych szans przeskoczyć w tym momencie orkowego wodza. No i czy ta salwa wykończy? Tak. Carlos kończy na trzecim miejscu. Ja nie jestem w stanie wbić na drugie. Więc chyba mamy już naszą tabelę zwycięzców. Naszą finałową tabelę. Pierwsze miejsce zajmuje orkowy wódz. No tak, tu Kolos mi się załamał w tym momencie, została już tylko wiedźma chyba. Nie, ona też nie żyje. Ona też nie żyje. Pokonana ostatecznie przez admirała. Jeszcze nie, Kolos już go nie zdzielił po raz ostatni. Zobaczmy, jak wygląda punktacja. Orkowy wódz 12 990 punktów, 13 tysięcy punktów zasadniczo. Na drugim miejscu ja z 8700 punktów, na trzecim miejscu Carlos z 8300 punktów.
I na miejscu czwartym Grozia z 6000 punktów. W naszej mikrolidze punktacja wygląda tak, że pierwsze miejsce zdobywa 4 punkty, drugie miejsce 3 punkty, trzecie miejsce 2 punkty, a każdy uczestnik turnieju po jednym punkcie. No tutaj to czwarte miejsce niestety Grozi nie dało zbyt wiele, jeżeli chodzi o tą punktację, bo on mimo, że zagrał w finale, no to ostatecznie zdobył tylko jeden punkt, czyli tak samo, tyle samo, ile wszyscy pozostali uczestnicy. Co nie zmienia faktu, że w finale grał i to całkiem ostro. No niestety został dojechany boleśnie przez Carlosa. Walczył naprawdę ostro, długi czas był na pierwszym miejscu, ale orkowy wódz no jednak pokazał, kto tu rządzi. W półfinale totalnie zaorał i powiedzmy sobie szczerze, w finale także. Więc mimo, że to było, patrzcie, no zobaczmy na te halabardy, no patrzcie na te halabardy. 4 oddziały, które zrobiły po 0 fragów, po 0 obrażeń nawet niekiedy. Więc no moim skromnym zdaniem naprawdę te oddziały, to, że miał 4 oddziały i złamał tą zasadę max 3, to by tutaj wiele nie zmieniło. Gdyby to był, wiecie, jakiś taki duży turniej, no to trzeba by to uznać jednak. Trzeba by to uznać, no i niestety orkowy miałby jeden punkt za uczestnictwo tylko, prawdopodobnie, albo trzeba by powtórzyć ten finał, co też w zasadzie, tak, to prawdopodobnie taka byłaby najlepsza opcja. Ale my na powtarzanie nie mamy czasu, zresztą turniej jest taki bardzo mocno towarzyski i przede wszystkim dla fanu, więc no moim zdaniem tutaj absolutnie nie ma problemu. Szczególnie, że tak jak mówię, no to nie zmieniło dużo, to nie zmieniło raczej dużo. W ogóle w armii orkowego wodza zabawna historia, patrzcie na to. Jedyne obrażenia, jakie ktokolwiek zrobił sensowne, to jest ten nieszczęsny kolos. Zadane obrażenia 8986 punktów. Wysokość obrażeń, to jest Rancor to tłumaczył, że wysokość obrażeń, jeżeli dobrze zrozumiałem, to jest ilość jakby punktów, jakie nabiła ta jednostka. Więc jeżeli to nabił kolos, syreny zrobiły 500, to jest niewiarygodne. Jak orkowy wódz nabił 12 tysięcy punktów? Tutaj mamy 1400. Chyba że nie, chyba że te 8000 to jest wartość punktowa, a wysokość obrażeń to jest 2000. To może tak to wygląda. To by się zgadzało wtedy. Tu jest 9000 praktycznie. Sam jeden kolos zrobiłby 9000. No tutaj te muszkiety 3700. 5000 zabiłby lord, zrobiłby lord. Tylko że to już chyba jest za dużo. Tu jest 9, tu jest 5, to daje nam 14. Nie wiem jak to działa, <laughs> szczerze mówiąc. Jak to się tam przekłada na... Znaczy, jeszcze te punkty dochodzą za eliminowanie graczy, ale to też nie wiem, jak to do końca działa. Bo w jednym z półfinałów widzieliśmy, że To chyba ja wyeliminowałem kogoś. Tak, wzniosłego bohatera zabiłem, Shiorę, ale nie dostałem 2000 punktów za wyeliminowanie gracza, więc istnieje duże prawdopodobieństwo, tak mi się wydaje, że za wyeliminowanie gracza dostaje 2000 punktów nie ten, kto go dobił ostatecznie, ale ten, kto zadał mu największe obrażenia. To miałoby dużo sensu. W ogóle to FFA w Warhammerze ma naprawdę dużo sensu. To jest aż zaskakujące, że to jest lepiej zrobione niż pojedynki 1 na 1. Bo tutaj naprawdę kampienie się nie opłaca. Znaczy, w pewnym sensie się opłaca. Arta się opłaca i granie pod artę i pod kampienie się teoretycznie opłaca. Problem polega na tym, że mapy są tak skonstruowane, że ta artyleria nie zawsze zdaje egzamin. Widzieliście, że tam rozstawialiśmy się na takim totalnym wzgórzu, wzniesieniu. No, działa zwykłe nie byłyby w stanie za bardzo stamtąd bić. Przez to, jeżeli nie atakujemy i kampimy sobie w rogu na przykład, to nie robimy punktów zwyczajnie i przegrywamy z tego powodu, że nie zrobimy punktów. Możemy mieć całą armię na koniec gry, ale nie zrobimy żadnych punktów praktycznie, bo cała reszta się wyeliminuje, więc no, ta mechanika sprawia, że rzeczywiście gracze muszą walczyć między sobą, muszą dążyć do starcia. Jest to niesamowicie dobrze zrobione moim zdaniem. Więc to FFA ma dużo sensu, ma bardzo dużo sensu. Naprawdę. Dobra. To by było generalnie na tyle. Przejrzeliśmy armię orkowego wodza. Kolos zrobił robotę. A propos arty, właśnie, bo to jest artyleria jak najbardziej. Więc Kolos zrobił tutaj robotę. Teraz zerknijmy na moją armię. I tutaj znowu arta, zadane obrażenia. 18 700 obrażeń? 226 fragów. Wysokość obrażeń 2800. Kurde. Teraz, która to jest wartość punktowa zniszczonych jednostek? Bo patrzcie, ja zadałem 18 tysięcy tych obrażeń, a wysokość obrażeń 2800. Patrzcie na to. Tu jest prawie ponad dwukrotnie mniej zadanych obrażeń, a wysokość obrażeń to 2020, więc bardzo podobna. Więc bardzo możliwe, że Kolos po prostu bił po jednostkach, które były droższe i dlatego zrobił wysokość obrażeń generalnie albo odwrotnie. <laughs> Albo odwrotnie. Może Debeściak właśnie bił w oddziały, które były droższe. On pojedynkował się z lordami bardzo często, więc bardzo możliwe właśnie, że wysokość generalnie obrażeń jest podobna, ale ja bardziej elitarne jednostki biłem debeściakiem i dlatego tych zadanych obrażeń mam więcej. Patrzcie w ogóle na to. To jest żałosne. Hobgobliny nas tych goblinów nie zrobiły nic. To jest najgorszy trzon armii, jaki chyba mogłem zrobić. No ja totalnie tego nie wykorzystałem. No tu debeściaki całkiem nieźle, 2900, orkowi łucznicy 10 tysięcy zadanych obrażeń. Oni się bardzo dobrze spisali. To są łucznicy dzikich orków w ogóle. Oni się świetnie spisali. Szczególnie pod koniec, zadając obrażenia artylerii pokładowej. To było imponujące. I oczywiście wiedźma rzecznych troli. Armia Carlosa, zobaczmy.
Siewcy morowego wiatru po raz kolejny 6000. Mamy tutaj koło zagłady, to gwardiowe, że tak powiem, i odzieracze zagłady 7000 i 4600. No to 7000 to niezły wynik. Patrzcie na to w ogóle. 21, mistrz spacz inżynier, 21 tysięcy zadane obrażenia. To jest więcej niż mój debeściak jeszcze. Ale to jest kwestia zaklęć. Te zaklęcia Carlosowi bardzo ładnie siadały. Tak samo jak Shiore nabił w jednym z półfinałów bardzo dużo obrażeń dzięki zaklęciom, więc to jest mega przydatne w FFA. No w sumie tu w przypadku Carlosa ta armia bardzo podobnie. Każda jednostka coś zrobiła, że tak powiem. Więcej czy mniej, ale coś zrobiła. Najwięcej zdecydowanie mistrz spacz inżynier, zdecydowanie. No bo u mnie no gobliny nie zrobiły nic, hobgobliny nie zrobiły nic, jeden oddział debeściaków nie zrobił w zasadzie nic. No tutaj ten nieszczęsny duży szef goblinów też w zasadzie nic. No i wielki szaman w zasadzie też nie za wiele. Więc a u Carlosa wszyscy coś tam porobili. Grozia. Zobaczmy. Artyleria mało zrobiła, ale ona szybko przez Carlosa została dojechana. Rydwany. Rydwany to jest MVP chyba w armii Grozi, bo one zblobowały moją armię i dzięki temu wchodziły bardzo ładnie te vorteksy. I 10 tysięcy zadanych obrażeń mamy tutaj na Magu Cienia, więc to było niezłe. No plus Mistrzowie Miecza też zrobili 6,5, więc też ładnie. No Książę 7 tysięcy, więc on też całkiem nieźle tutaj sobie poradził. Tyle. Kończymy dzisiejszy odcinek. Tak, finał został zakończony. No i pierwsze miejsce zajmuje Shedar, który tutaj zdobył jeden punkt w tym turnieju za samo uczestnictwo. Drugie miejsce ma Carlos, Orkowy Wódz i Kao ex aequo. Trzecie miejsce mam ja. Jeżeli chodzi o mikroligę oczywiście, bo w tym turnieju to oczywiście Orkowy Wódz wygrał, ja zająłem miejsce drugie, a trzecie miejsce zajął Carlos. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o dalsze rozgrywki mikroligi, to prawdopodobnie zobaczymy je w przyszłym roku. I tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem!